Komentarz do Ewangelii ojca doktora Tomasza Szymczaka.
10 kwietnia 2022 roku. Niedziela Palmowa Męki Pańskiej.
Męka naszego Pana Jezusa Chrystusa według świętego Łukasza. Całe zgromadzenie powstało i poprowadzili Jezusa przed Piłata. Tam zaczęli oskarżać go. Stwierdziliśmy, że ten człowiek podburza nasz naród, że odwodzi od płacenia podatków Cezarowi i że siebie podaje za Mesjasza, króla. Piłat zapytał go, czy ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział mu, tak. Piłat więc oświadczył arcykapłanom i tłumom, nie znajduję żadnej winy w tym człowieku. Lecz oni nastawali i mówili, podburza lud, szerząc swą naukę po całej Judei do Galilei, gdzie rozpoczął, aż dotąd. Gdy Piłat to usłyszał, zapytał, czy człowiek ten jest Galilejczykiem. A gdy się upewnił, że jest spod władzy Heroda, odesłał go do Heroda, który w tych dniach również przebywał w Jerozolimie. Na widok Jezusa Herod bardzo się ucieszył. Od dawna bowiem chciał go ujrzeć, ponieważ słyszał o nim i spodziewał się, że zobaczy jakiś znak zdziałany przez niego. Zasypał go też wieloma pytaniami, lecz Jezus nic mu nie odpowiedział. Arcykapłani zaś i uczeni w piśmie stali i gwałtownie go oskarżali. Wówczas wzgardził nim Herod wraz ze swoją strażą. Na pośmiewisko kazał go ubrać w lśniący płaszcz i odesłał do Piłata. W tym dniu Herod i Piłat stali się przyjaciółmi, przedtem bowiem byli z sobą w nieprzyjaźni. Piłat więc kazał zwołać arcykapłanów, członków Sanhedrynu oraz lud i rzekł do nich: Przywiedliście mi tego człowieka pod zarzutem, że podburza lud. Oto ja przesłuchałem go wobec was i nie znalazłem w nim żadnej winy w sprawach, o które go oskarżacie. Ani też Herod, bo odesłał go do nas. Przecież nie popełnił on nic godnego śmierci. Każę go więc wychłostać i uwolnię.
A był obowiązany uwalniać im jednego na święta. Zawołali więc wszyscy razem: strać tego, a uwolnij nam Barabasza. Był on wtrącony do więzienia za jakieś rozruchy powstałe w mieście i za zabójstwo. Piłat, chcąc uwolnić Jezusa, ponownie przemówił do nich, lecz oni wołali: ukrzyżuj, ukrzyżuj go. Zapytał ich po raz trzeci: cóż on złego uczynił? Nie znalazłem w nim nic zasługującego na śmierć. Każę go więc wychłostać i uwolnię. Lecz oni nalegali z wielkim wrzaskiem, domagając się, aby go ukrzyżowano. I wzmagały się ich krzyki. Piłat więc zawyrokował, żeby ich żądanie zostało spełnione. Uwolnił im tego, którego się domagali, a który za bunt i zabójstwo był wtrącony do więzienia. Jezusa zaś zdał na ich wolę. Gdy go wyprowadzili, zatrzymali niejakiego Szymona z Cyreny, który wracał z pola. Włożyli na niego krzyż, aby go niósł za Jezusem. A szło za nim mnóstwo ludu, także kobiet, które zawodziły i płakały nad nim. Lecz Jezus zwrócił się do nich i rzekł: Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi. Oto bowiem przyjdą dni, kiedy mówić będą: szczęśliwe niepłodne łona, które nie rodziły, i piersi, które nie karmiły. Wtedy zaczną wołać do gór: padnijcie na nas, i do pagórków: przykryjcie nas. Bo jeśli z zielonym drzewem to czynią, cóż się stanie z suchym? Prowadzono też innych dwóch złoczyńców, aby ich z nim stracić. Gdy przyszli na miejsce zwane Czaszką, ukrzyżowali tam jego i złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej jego stronie. Jezus zaś mówił: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. A oni rozdzielili między siebie jego szaty, rzucając losy. Lud zaś stał i patrzył, a członkowie Sanhedrynu szydzili. Innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli jest Mesjaszem, Bożym wybrańcem. Szydzili z niego i żołnierze, podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim: To jest król żydowski.
Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: Czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: Ty nawet Boga się nie boisz, choć tę samą karę ponosisz? My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale On nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: Zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Było już około godziny 6 i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Po tych słowach wyzionął ducha. Na widok tego, co się działo, setnik oddał chwałę Bogu, mówiąc: Istotnie, człowiek ten był sprawiedliwy. Wszystkie też tłumy, które zbiegły się na to widowisko, gdy zobaczyły, co się działo, powracały, bijąc się w piersi. Wszyscy jego znajomi stali z daleka, a również niewiasty, które towarzyszyły mu od Galilei, przypatrywały się temu. A był tam człowiek dobry i sprawiedliwy imieniem Józef, członek rady. Nie przystał on na ich uchwałę i postępowanie. Pochodził z miasta żydowskiego Arymatei i oczekiwał Królestwa Bożego. On to udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Zdjął je z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie wykutym w skale, w którym nikt jeszcze nie był pochowany. Był to dzień przygotowania i szabat zaczynał jaśnieć. Były przy tym niewiasty, które z nim przyszły z Galilei. Obejrzały grób i w jaki sposób zostało złożone ciało Jezusa. Po powrocie przygotowały wonności i olejki, lecz zgodnie z przykazaniem zachowały spoczynek w szabat.
Ta noc ma być czuwaniem. Tej nocy czuwał Pan nad wyjściem synów Izraela z ziemi egipskiej. Dlatego noc ta winna być czuwaniem na cześć Pana dla wszystkich Izraelitów po wszystkie pokolenia.
Tak o świętowaniu Paschy pisze Księga Wyjścia. 10. dnia miesiąca Izraelici wzięli baranki, strzegli ich do 14. dnia miesiąca, potem zabili je. Krwią skropili odrzwia domów, spożyli w pośpiechu Paschę. A o północy Pan pozabijał pierworodnych u Egipcjan, a potem Izrael wyszedł z domu niewoli. A Pan czuwał nad tym ich krzątaniem, pakowaniem dobytku, wyruszaniem, niepewnością, troską, przerażeniem, lękiem, zdenerwowaniem, bo zapewne i takie odczucia im towarzyszyły. Kilkanaście wieków później Jezus ze swoimi uczniami świętuje Paschę, spożywa wieczerzę, a następnego dnia zostanie zabity jak baranek. W noc poprzedzającą swoją śmierć idzie na modlitwę i prosi, aby uczniowie trwali na modlitwie, aby czuwali nad jego lękiem, nad jego niepewnością, nad chęcią zmiany planów. Oni jednak opadają z sił i zasypiają ze smutku. Bóg czuwa, gdy Izrael celebruje Paschę i wychodzi z domu niewoli. Człowiek nie jest w stanie czuwać, gdy Bóg człowiek wchodzi w swoją Paschę, którą przeżywa, aby nas definitywnie wyprowadzić z domu niewoli. Nie zdrzemnie się ani nie zaśnie ten, który czuwa nad Izraelem, mówi psalm. Gdyby ten psalm był o nas, to brzmiałby: i tak się zdrzemnie, albo i zaśnie ten, którego Pan o czuwanie prosi. Wchodzimy w Wielki Tydzień. Będą okazje do czuwania. Obyśmy ich nie zmarnowali, bo zdaje się, że są niezwykle cenne w oczach Bożych i są okazją do odwdzięczenia się za Jego czuwania.